Siema, siema, witam bardzo serdecznie, tutaj BurŻ, a to jest taka króciutka informacja do wszystkich moich widzów. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie w tą niedzielę, to będzie mm, pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego rok, to będzie niedziela, godzina dwudziesta zero zero, e, s- m, Drakensang Online, serwer GrimMac. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, aby być w ten dzień dostępnym o tej e, właśnie porze. Będzie robiona e, taka fajna sweet focia e, właśnie w Kingshill. Ustawimy się w jednym miejscu, w takiej w jednej kupie, zrobimy sobie jakieś fajne, jakiegoś fajnego screena razem. Mm, Będzie można potem udostępnić na grupie, czy gdzieś pokażemy, ile nas jest. Fajnie było, jakby było tak ze dwadzieścia osób. E, Wiem, że z bractwa już na pewno kilka osób będzie, także może dołączyć dosłownie każdy, kto tylko będzie online. E, Proszę napisać do mnie e, wtedy właśnie e, plusik, czy żebym po prostu, żeby, żebym dodał serwer GrimMac, mój nick w grze X X BurŻ X X. Kto tylko chce, od pierwszego do pięćdziesiątego piątego poziomu, możesz mieć kostiumy, możesz nie mieć, ważne, żebyś po prostu był. Yy, Także tak jak mówię, pierwszego marca dwa tysiące dwudziesty rok, najbliższa niedziela, godzina dwudziesta zero zero, serwer GrimMac. I co? To tyle. A właśnie, później jeszcze rozwalimy, rozwalimy, spróbujemy rozwalić czat, spamiąc wszystkim do bólu. I no, teraz już, to tyle. Dzięki za oglądanie, cześć, siema, zapraszam bardzo serdecznie, pa pa.